Mamy przedstawicieli również z Chicago oraz
Co to za marsz?
Jesteśmy w Krakowie na rynku i marsz, właściwie korowód seniorów z kraju i 10 krajów.
nawet, słuchajcie, z Australii. A jeśli chodzi o Australię, to tylko tyle, że tak im się to bardzo spodobało, mówię Polonii australijskiej, że zaprosili nas już za 2-3 lata zrobimy pierwsze
To jest już po raz 10. Międzynarodowe Senioralia w Krakowie.
Ale to nie jest marsz jakiś polityczny,
polonijne senioralia w Melbourne.
Nie, to nie jest
W związku z tym szykujcie
protestacyjny.
ani polityczny, ani reformatorski nawet.
się do lotu.
Jest to taki ruch ekskluzywny, można powiedzieć, seniorów z całej Polski i gości zaproszonych z zagranicy.
No dobrze, kto jest obok mnie? Obok mnie jest przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego Sejmiku Małopolsce, radna Marta
Tak się składa, że ja jestem też seniorką już od prawie 10 lat,
No to trzeba do nas dołączyć,
Mordarska,
a nic.
już pani jest.
przewodnicząca Komisji
I należę do klubu seniora w Krakowie.
A gdzie? W
W
Prorodzinnej,
Krakowie, no to właśnie, no
Krakowie, tak.
Prospołecznej Sejmiku i
to jest taka...
Ale spróbuję to udokumentować, nagrać.
Senioralnej Sejmiku Małopolski. Czy dwa słowa?
Dziękuję.
Witamy wszystkich. Machamy się, machamy, pokazujemy wszystkim w oknach, przechodniom, turystom, że można być aktywnym i szczęśliwym na emeryturze, że to może być nowy start, nowe aktywności, nowe pasje i aby cieszyli się i czekali, kiedy wreszcie zostaną seniorem. Taki jest nasz cel. W związku z tym ruszamy, rozpoczynamy 10. Międzynarodowe Senioralia w Krakowie. Największa impreza w Europie. 4000 seniorów ze 100 miast i 10 państw. Zapraszamy, ruszamy! Klucze z Małopolski, Kłobuck, województwo śląskie, Kłodzko, Dolnośląskie, Leszno Miasto, Lesznowola Mazowieckie. Co ciekawe, każde województwo jest reprezentowane. Nie ma województwa, skąd by nikt do nas nie przyjechał. Mielec, Mogilany, Mogilno, Moszczenica, Mszana Dolna, miasto, Mszana Dolna gmina, już miasto gmina, małopolskie. Witamy.
Małopolskie, Trzebinia, miasto i gmina.
Latajcie wszyscy
UTW Wieliczka. Proszę Państwa, to jest 4000 seniorów ze 100 miast i 10 państw. Dziesiąte Międzynarodowe Senioralia w Krakowie. Święto aktywności, integracji. Chcemy pokazać, że można być aktywnym, można być szczęśliwym na emeryturze, że życie seniorskie to nie tylko choroby, lekarze, ale można być aktywnym, szczęśliwym, zadbanym, stylowym. Przed nami największy pokaz mody stylowych seniorów na świecie. 150 seniorów, 150 seniorów.
Zapiszecie sobie wyżej. A wziąłeś? Każdy przyniesie to, co ma i nie? Znaczy jak chcecie.
Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi.
Nie, my o 19 już są jechać.
Dziesiąte Międzynarodowe Senioralia w Krakowie.
Znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Młodszym, starszym, że można być aktywnym, szczęśliwym bez względu na wiek. Nigdy nie jest za późno na miłość, na aktywność, na taniec
Dużo więcej, nie?
i na pokazanie tego, że jest się szczęśliwym.
Słuchaj, ucz się.
Pewnego dnia dołączy do naszego programu Gmina Przyjazna Seniorom. Wchodzimy w nowy obszar miasta. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, przypominam, to są 10.
Jakiej to gazecie będziemy? Na YouTubie.
Międzynarodowe Senioralia w Krakowie. Święto aktywności, edukacji, integracji seniorów. Pokazujemy, że można być szczęśliwym, aktywnym, zintegrowanym po 60. Wciągamy seniorów z domu. Wyciągamy do aktywności naszych rodziców, naszych sąsiadów, nasze babcie. A po co? Dlaczego? Bo człowiek aktywny to człowiek zdrowy, to człowiek szczęśliwy i fizycznie, i psychicznie. Najlepszym lekiem na samo zło, na problemy psychiczne czy fizyczne, zdrowotne jest aktywność. I o to walczymy i to promujemy. W ramach naszej kampanii promujemy bezpieczeństwo lekowe. Nasza kampania brzmi: zażywaj leki bezpiecznie. Idzie z nami pani profesor Podczaska, która promuje kampanię Zażywaj leki bezpiecznie. Piękny transparent widzę. Zażywaj leki bezpiecznie.